Zadanie dwunaste tegorocznej matury z wiedzy o społeczeństwie. Mamy przedstawiony fragment uchwały budżetowej i po pierwsze należy uzupełnić przytoczony fragment uchwały budżetowej, wpisać właściwe nazwy organów samorządu terytorialnego oznaczone numerem jeden i numerem dwa. Na początek szukamy podpowiedzi w przedstawionym fragmencie uchwały budżetowej oraz w całym załączniku. Zerknijmy pod fragment uchwały budżetowej. Mamy podpowiedź, że Gietrzwałd to wieś. W powiecie olsztyńskim siedziba gminy Gietrzwałd, a zatem zgodnie z podziałem jednostek samorządu terytorialnego w Polsce mamy do czynienia z gminą wiejską. I teraz w gminie wiejskiej organem stanowiącym odpowiedzialnym za podejmowanie uchwał jest oczywiście Rada Gminy. Natomiast organem odpowiedzialnym za wykonywanie uchwał odpowiedzialny jest organ wykonawczy, czyli wójt. I teraz odpowiadając na pytanie w zadaniu dwanaście jeden. Organem, który odpowiada za podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia budżetu gminy, będzie zatem Rada Gminy. Natomiast organem odpowiedzialnym za wykonanie tej uchwały będzie oczywiście wójt gminy Gietrzwałd. I w tym miejscu warto dopowiedzieć, że oprócz gmin wiejskich w ramach jednostek samorządu terytorialnego w Polsce mamy oczywiście do czynienia także z gminami miejskimi, gdzie organem stanowiącym jest Rada Miasta, organem wykonawczym prezydent, i gminami miejsko-wiejskimi, gdzie organem stanowiącym jest Rada Miasta, natomiast organem wykonawczym burmistrz. Przechodzimy do zadania dwanaście dwa. Rozstrzygnij, czy w uchwale budżetowej, który fragment przytoczono, założony jest deficyt budżetowy. Odpowiedź uzasadnij. Na początek warto sobie oczywiście odpowiedzieć na pytanie, czym jest sam budżet gminy. Budżet to oczywiście zestawienie dochodów i wydatków gminy. Kiedy mamy do czynienia z nadwyżką budżetową, a kiedy z deficytem? Z nadwyżką wtedy, kiedy dochody przewyższają wydatki. Z kolei z deficytem budżetowym w sytuacji odwrotnej, kiedy wydatki przewyższają dochody gminy. W przypadku gminy Gietrzwałd widać wyraźnie, że wydatki są większe niż dochody, a zatem w przypadku tej gminy mamy do czynienia z deficytem budżetowym. Rozstrzygnięcie na tak.